Pierwszy otwarty Puchar Polski brazylijskiego jiu-jitsu. Jak oceniasz tę imprezę?
No i impreza udana, sporo zawodników, ponad 150 zawodników, więc jak na pierwsze zawody naprawdę bardzo dużo i mam nadzieję, że będzie to cykliczna impreza i będzie z każdą kolejną imprezą będzie tych zawodników jeszcze więcej, poziom też będzie wzrastał, zapowiada się bardzo fajnie, bo są chęci do organizowania takiej cyklicznej imprezy.
No, nie miałeś do końca możliwości oglądania na bieżąco wszystkich walk, ale jednak chyba wysoki poziom tych zawodów.
No ja tutaj starałem się pomóc trochę w organizacji, więc za bardzo nie mogłem się skupić na oglądaniu tych walk, no ale paru kolegów z klubu walczyło, którzy wiem, że są na wysokim poziomie. Z różnymi rezultatami. Mamy parę pierwszych miejsc, kilka drugich, więc no generalnie jest bardzo dobrze.
Kiedyś nawet ty startowałeś, były pierwsze eliminacje MMA. Teraz to brazylijskie, no to trzeba liczyć na to, że jednak brazylijskie się przyjmie i będzie kontynuowane dalej.
No tak, z tą imprezą MMA coś nie wyszło, organizator po pierwszej imprezie się wycofał. Tutaj mam nadzieję, że będzie to dalej organizowane, no bo fajnie, żeby w Tychach działo się coś w tej dyscyplinie, w brazylijskim jiu-jitsu. Dużo osób w Tychach to trenuje i w okolicach, więc dobrze, że jest coś takiego jak te Mistrzostwa Polski Południowe.
Swój start oceniam w sumie bardzo dobrze, bo to nie jest moja kategoria, kategoria wyższa. No, wygrałam z przewagą zaledwie, ale dobrze było. Dobrze.
A sama organizacja zawodów jest dużo do poprawy, czy raczej wszystko jest ok?
Bardzo dobra. Ja byłam na różnych zawodach, które już się powtarzają nieraz, a gorsza o wiele była, więc to jest bardzo dobra organizacja. Nieraz można mnie zobaczyć na różnych zawodach, nie tylko BJJ, ale MMA, zapasy, czy Newaza, sama jiu-jitsu.
Przemek, twoje walki bardzo szybko przebiegały dzisiaj.
No dzisiaj i w ostatnim czasie a też. Ostatnio 4 turnieje zaliczyłem w ciągu ostatnich 2 miesięcy i wszystkie podobnie się skończyły. <laughs>
No, czyli to dowodzi, że jednak czarny pas Bastionu Tychy jest bardzo dobrym zawodnikiem.
Mam nadzieję, aczkolwiek myślę, że też dużo mi dał wyjazd i sparingi w Brazylii, nie? I od momentu przyjazdu z Brazylii staram się tą formę podtrzymywać, nie?
A jakie plany na najbliższą przyszłość?
Coś może z Marcinem poboksuję MMA, coś może z boksu, ze stójki tym razem, nie? Że teraz wakacje, zbliża się okres wakacyjny tych zawodów do Mistrzostw Polski teraz nie będzie, więc stójeczka.
Ale dalej będziesz kontynuował swoją przygodę z brazylijskim, czy przenosisz się do...
Jiu-jitsu, ja mówię, dla mnie teraz, jak się przygotowuję do zawodów, to jest 5-6 razy w tygodniu, jak nie, jak podtrzymuję formę, to te 2-3 razy w tygodniu muszą być, nie? Żeby się poruszać, nie? Żeby człowiek poczuł, że żyje dalej.
Czyli dalej cały czas w solidnym treningu, zero wakacji.
Zero wakacji <laughs> na razie, do września. <laughs> Do września. Wakacje we wrześniu. Jakaś Jakiś wyjazd z dziewczyną, odstresowanie się chwilę.
A kiedy te Mistrzostwa Polski?
Oj, Mistrzostwa Polskie jak co roku w październiku wypadają, nie? Październik.
I czego się spodziewasz tam?
82, nie 88, 82,3 na pewno, bo tutaj miałem 81, ale tak Sławkowi nie podałem do końca kategorii wagowej, stwierdził 8,8, żebym nie musiał katować się z rzucaniem, ale na Mistrzostwa Polski 82 kilo.
I będzie tytuł?
O, mam nadzieję, no każdy idzie z takim zamiarem na Mistrzostwa Polski.